Siemanko, moi drodzy, dzisiaj robimy ocenianie oczywiście Hamberowic. Otóż jakbyście się zastanawiali się, czemu z nimi nie gadam, bo otóż dostałem bana. Po prostu mam dzisiaj jakiś pechowy dzień i... Au. No widzicie, no, nie da się. Więc tu już zaczynamy tak. Tutaj mamy oczywiście... Tutaj mamy wchodzenie na serwer oczywiście do nas, więc zapraszamy. Tutaj, nie wiem, jakiś kastrowy dom. <laughs> Taki dla kidów, nie wiem. I tutaj jest chyba, nie wiem. Michała, nie wiem, proszę. Poczekajcie. Dobra. Dalej lecimy. Tutaj mamy dom Boss Pro, ale to chyba było w part 1. To jest teraz part 2. No to tak, tutaj mamy psy, to rzeczywiście to wszystko same. Tutaj mamy... Tutaj jest mój dom oczywiście. No i widzicie, widzowie, dlatego właśnie, ja nie wiem, ja widzowie z nim nie wytrzymię, kumacie to? Nie da się. No ja wiem, widzowie, nie chce mi się grać, oni cały czas na mnie wchodzą, nie? Tutaj mamy sklep, oczywiście. To chyba też było, nie wiem. Tutaj było, <laughs> dwa, nie wiem, co mam pokazywać. Tutaj mamy oczywiście dom takiego Wiktora i on może kiedyś przywróci się, bo poszedł po mleko i chyba nie wrócił. Tutaj mamy o jego sklepy, ale to dopiero jak wróci. O, osoba ważna jedno. Nie wkurzy się pewnie. Nie wkurzy się, nie? Dobra. <laughs> Tutaj mamy oczywiście Lusię moją, a ty kucy, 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 kurde. No, tutaj mamy zoo. No i to chyba wszystko. Tutaj mamy też wcześniejszy dom. Ale kurczę, że o kurde, przyszli, przyszli. <laughs> No więc tutaj mamy, o tutaj było jakaś kurde klepanka. I widzowie, jeśli dacie mi chwilę jeszcze, ja polecę do więzienia. Dacie mi chwilę. No oni mnie widzowie jak part 1 śledzą. Tutaj mamy oczywiście sąd, przez którym tutaj można oczywiście przez...
Tutaj oczywiście przez tego pana możemy dostać banhammerem i on jest, widzowie, strasznie agresywny. Tutaj właśnie można z nim dostać. No i jeszcze polecimy w fajne miejsce, więc poczekajcie. I tutaj mamy oczywiście więzienie. To jest chyba już, no to jest ostatnie. Tutaj mamy więzienie i teraz idziemy sprawdzić otóż te więzienie. Co to jest, piwo? <laughs> Jezus, i lepszego nie mogli wymyśleć. I tutaj chyba mamy, tutaj mamy izolatkę, pokój przesłuchań.
Cela 3, cela 2, cela 1 i
Wiemy może. Tutaj mamy takie XD. Nie, tutaj chyba to jest ten. Tutaj jest takie, jakby wam to powiedzieć, jest takie do nalewania wody, tutaj taki taki boxing. Tutaj sobie ćwiczycie. Tutaj powinna być piłka do kosza, ale no. Więc to wszystko, ja jeszcze pod koniec sobie zjem. Hom, au, au. Życzę wam miłego, hom, au, pa, pa. Zostawcie suba, więc no.
Pa.
No, jeszcze mój brat powiedział. Dobra, więc widzimy się. Pa, pa!